Siemano, dzisiejszym filmem chciałbym podsumować cały okres Winter Wildcard, czyli okresu świątecznego w Ultimate Team. Krótko mówiąc, zrobimy sobie tier listę S B C, które pojawiły się w tym czasie. Jeśli taki format Wam się spodoba, to myślę, że będę mógł co jakiś czas robić, albo nawet co tydzień, e, taką, że tier listę na przykład z nowych kart eventowych, jeśli w-, oczywiście Wam się spodoba taki format, także nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Wrzuciłem już sobie tutaj wszystkie karty z S B C, które były dostępne w okresie ostatnich dwóch tygodni bodajże. No większość tutaj są właśnie te karty świąteczne, ale nie tylko. Chciałem po prostu zrobić wszystko, żeby takie podsumowanie małe nam się utworzyło i też pokazało, czy właśnie event, czy content ogólnie podczas tego eventu świątecznego był dobry. No więc nie gadam więcej. Mm, zaczniemy sobie tutaj od lewej, tak jak nam tutaj się wrzuciło, czyli Cody Gakpo, to jest karta świeża, niedawno w zasadzie wrzucona. Karta moim zdaniem naprawdę O P, ja ją zrobiłem, jest dość tania, także ja uważam, że to jest naprawdę dobra karta. Do Goata troszkę mu brakuje, ale myślę, że można go określić dobrą kartą. Dalej mamy Jude'a Bellinghama, no i tutaj problem z nim jest taki, że jeszcze wcześniej dostał kartę darmową, każdy mógł ją dostać, wybrać między właśnie nią albo kartą Bonmati. Dlatego uważam, że to S B C, no ogólnie karta dobra, mm, ale za drogie, jak na to właśnie, że mieliśmy podobną kartę darmową, także ja tu po prostu dam mid, bo s-, karta sama w sobie nie jest słaba, no ale po prostu całokształt S B C uważam, że jest po prostu mid. Dalej mamy Imadę, czy Imadło, nie wiem jak ona się w ogóle nazywa, to jest w ogóle totalny dramat, nie wiem po co takie S B C wypuszczać, nawet jakby to był początek gry, to bym nią meczu ani jednego raczej nie zagrał, więc to jest totalny dramat w mojej opinii. Dalej mamy Sokratesa świątecznego i no i ogólnie to jest moim zdaniem dobra karta, nawet się zastanawiałem ostatnio, bo mam dużo foderu, mm, nie mam na co to wykorzystać i się nad tą kartą zastanawiałem, ostatecznie nie robię go, no bo jednak jest dość drogi, w sensie no trzysta czterysta tysięcy trzeba na niego dać, a on ma tylko pozycję napastnika, nie ma do wyboru S P O, co moim zdaniem jest no takie sobie. Także karta, troszkę jak w przypadku Beligola, karta sama w sobie dobra, ale jakby no, biorąc całokształt S B C, no to dałbym mu mimo wszystko mid, no bo to jest, no, no tak jak już to powiedziałem, taka karta ok, ale troszkę do dobrej karty mu moim zdaniem brakuje. Dalej mamy Lamparda i to jest moim zdaniem kwintesencja mid, <laughs> czyli takiego po prostu nijakiego S B C, ale przez to, że tu dałem Beligola i Sokratesa, no to sorry, ale Lampard jest półkę niżej, to jest po prostu słaba karta, uważam. Nie wiem, co jej ma na, na celu dawać takie karty na tym etapie gry, bo on powinien mieć taką kartę na początku gry, nie? Pierwsze dwa tygodnie, trzy, jakby wypuścili takie S B C, nie wiem, żeby jakby uhonorować jego karierę całą, mm, no to wtedy tak, no ale na takim etapie to nie wiem, może z dwie osoby go zrobiły tylko dlatego, że ma overall osiem sześć i można go wrzucić dalej do ewolucji, no to chyba nie na tym polega dobre S B C. Dalej mamy Makelele, no ogólnie Makelele, z nim mam taki problem, że on jest typowym S P D-kiem, ja nie lubię takimi grać.
Mm, ogólnie karta sama w sobie jest dobra, uważam, bo grałem zwykłym i był, był dobry, po prostu był w porządku, ale no nie ten etap, żeby grać takimi S P D-kami. Jak ktoś lubi, to tak, ale ja właśnie bym go umieścił tutaj mid. Uważam, że to jest odpowiednie miejsce dla tego zawodnika. Dalej mamy Jesusa Navasa. No i tutaj <laughs> to jest w ogóle absurd, że jej wypuściło takie S B C, ale oni to tylko zrobili przez to, że to jest właśnie Jesus, czyli Jezus, Jesus. I oni wypuścili to w Wigilię, no wiecie, heheszki, haha, super, bo Jezus, nie? Ale karta sama w sobie jest słaba i uważam, że tak, taki zawodnik jak właśnie Navas zasługuje na lepszą kartę niż to, co otrzymał. Powinien, no nie wiem, może za miesiąc, dwa otrzyma taką naprawdę solidną kartę, a nie na siłę, bo Jezus, haha, śmieszne. Yy, I dajemy mu byle co, po prostu, żeby był. Uważam, że no, no to jest słaba karta na prawą obronę. Jakby jeszcze prawe skrzydło dostał jakąś fajną tam mm, ulepszoną, to, to wtedy mógłbym powiedzieć, że to jest dobra karta lub mid, a tak to tam dam go po prostu obok Lamparda jako słaba karta. Dalej mamy Mairi, no i tak jak w przypadku Imade czy Imade, no, <laughs> no tak ten sam jakby tier, czyli dramat uważam. Nie wiem, po co takie S B C dodawać, nikt takiej karty nie zrobi. Ona po prostu jest nieznana ani graczom, ani nikomu. Jakby jeszcze dostał jakąś fajną i w miarę tanią, a tam pamiętam chyba trzy cztery składy trzeba na nią przepalić. Dalej można w ogóle ją zrobić. Więc uważam, że to jest totalny dramat. Te dwa S B C to jest po prostu dramat totalny. No i dalej mamy Nuno Mendesza. I ogólnie z nim mam taki problem, że jak były przecieki, to uważam, że to będzie jeden z lepszych ogólnie obrońców, jedno z lepszych S B C, jakie otrzymaliśmy ostatnio, ale jak wyszedł, zobaczyłem jego statystyki, tak myślę, mech, co to w ogóle jest, nie? Karta ogólnie tania, karta w porządku, ale uważam, że mogliby jeszcze bardziej go zboostować. No co prawda on ma pozycję S O alternatywną, ale czy to coś zmienia? Moim zdaniem to jest po prostu mid karta, niby można zrobić, ale no szału ona w składach nie zrobi. Dalej mamy Szewczenko i ogólnie Szewczenko niby ma power shoty, niby jest tani, ale moim zdaniem to jest po prostu słaba karta. Może troszkę kontrowersyjne, no niby jak ktoś lubi takimi zawodnikami grać, wykończeniowcami, że tak powiem, to mógłby zrobić to S B C, no ale ja nie zrobię, <laughs> no bo po prostu uważam to za no, żenujące troszkę. Nie takiego S B C bym oczekiwał podczas właśnie tego eventu, który był określany mianem najlepszego, jaki będzie w tym roku, a się okazało, że był no, no taki sobie. Zresztą no zaraz sobie podsumujemy wszystkie te S B C. Dobra, słaba karta Szewczenko i Royzana, ja go zrobiłem, uważam, że jest naprawdę ok, ale nie dałbym mu GOAT z tego względu, no że troszkę mu jednak brakuje.
Ale to naprawdę było pierwsze chyba S B C podczas tego eventu i uważam, że jedno z lepszych, jak nie najlepsze. Dlatego Sane dam po prostu obok Gakpo, tutaj podobny właśnie tier, po prostu dobra karta. Dalej mamy Piresa, no i tutaj tak jak w przypadku wielu S B C z tego eventu, jest to karta raczej przeciętna, więc dam mu mid. Niby fajnie, wszystko spoko, pięć sztuczek, ale no powinni dać mu większy boost, żeby w ogóle jakkolwiek był sensowny do zrobienia. Także uważam taki podobny tier, coś jak Makelele, jak Nuno Mendes właśnie, że oczekiwałem troszkę więcej, a otrzymaliśmy coś właśnie poniżej oczekiwań. Dalej, Zé Roberto, no i czy ja coś muszę tutaj dodawać? Myślę, że połowa graczy Ultimate Team go zrobiło. Po prostu jest tani, jest, był tańszy niż jego wersja osiem dziewięć, a jest lepszy, także nic tutaj więcej nie wycisnę. No karta po prostu GOAT. Fajne zdjęcie dynamiczne, fajna karta po prostu do grania i uważam, że to S B C, no to jest właśnie kwintesencja. Takie S B C, takie perełki powinny się podczas świątecznych eventów pojawiać. Więcej ich powinno być niż jeden czy kilku zawodników. Zresztą zaraz zobaczymy, czy jeszcze ktoś do GOATA dołączy. Mamy Palmera. I Palmer ogólnie dostał pięć sztuczek, także uważam, że dobry boost, ale ja nie lubię grać Palmerem, w sensie miałem tego osiem dziewięć i jakoś mi nie podpasował. Mimo wszystko uważam, że to jest naprawdę, naprawdę dobra karta, więc <laughs> no jak dobra karta, to dobra karta. Dajemy go obok Sane i Gakpo. Dalej mamy Gaviego. No i właśnie z nim mam taki problem, bo niby dziewięćdziesiąt dziewięć dribbling, ale słuchajcie, wszystkie statystyki to on ma jak, jak nie wiem, złoty De Jong na przykład. Po prostu słabe. Nie na ten etap, także ja uważam, że takie S B C troszkę nie mają sensu. Mm, dawać, nie wiem, dziewięćdziesiąt dziewięć czegoś, a reszta statystyk bardzo, bardzo słaba. Mm, także ja bym się zastanawiał. Nie no, dam chyba mu mid, tak jak tutaj większość kart otrzymuje mida. To tak samo Gaviego bym tutaj umiejscowił, no i dalej Hazard. Czy ja coś muszę mówić? To jest po prostu totalny dramat, nie wiem co E A miało na myśli. Kończąc event świąteczny dają Hazarda, takiego syfiastego, który ma statystyki jak jakieś złote, nie wiem. Iñaki Williams jest od niego lepszy, tak szczerze mówiąc, absolutnie szczerze mówiąc. <laughs> Także ja nie wiem no co, to jest po prostu ten sam tier co i Mate i Mari, tylko w przypadku tych kobiet, no okej, no i, i, Ma-, i Mate, no lepiej mogliby ją zboostować, no ale ona i tak dostała spory boost, bo chyba miała srebrną kartę czy coś bazową, ale Hazard, nie mogli dać mu osiem osiem i fajnych statystyk. Co ma na celu takie S B C, to ja nie rozumiem. Dalej Ljungberg, no co mam powiedzieć o nim? <laughs> Tutaj też upgrade'u mocnego nie dostał. Moim zdaniem karta ani na napad, ani na skrzydło, na S P O chyba nawet pozycji nie miał, więc uważam, że to jest po prostu słaba karta. I tak właśnie wyglądałoby moje podsumowanie S B C podczas ostatnich kilku tygodni. Mm, co nam tutaj pokazuje, że jednak większość kart to było mid, czyli takie przeciętniaki, że tak powiem, że można zrobić Ale niekoniecznie. Dobrych kart było trzy według mnie, słabych cztery, dramatów były trzy, no i jeden GOAT Ze Roberto. Ja osobiście z tych wszystkich kart zrobiłem tak: Ze Roberto, Zane, Gakpo niedawno zrobiłem, jeszcze ktoś się tutaj nawinął, Makelele na łysych zrobiłem i to chyba byłoby na tyle. Także na te wszystkie karty zrobiłem trzy, można powiedzieć cztery. Dajcie znać, co sądzicie o tej tier liście, czy wam taki, mm, że tak powiem, segment, żeby oceniać karty, jakie będą się pojawiały, wam się podoba. No i dajcie znać, mm, czy się zgadzacie ze mną z tą tier listą, czy byście może coś zmienili i jakie S B C wy zrobiliście. Ja z chęcią poczytam, przypnę serduszka. I co, dziękuję wam za oglądanie i do usłyszenia i jutro, bo jakiś film na pewno się pojawi. Siemanko, cześć!